Dzień dobry.
Witajcie wszyscy.
Dzisiaj sadzenie pomidorków.
Pierwsze co, wykopujemy sobie dołek.
Głęboki.
Jak najgłębszy, żeby przynajmniej musi zakryć się to, co było w doniczce, a najlepiej jeszcze trochę dołożyć.
Tak minimum 30 cm. 20-30.
Mamy wykopane. Teraz bierzemy sobie naturalny nawóz produkcji własnej, czyli pelet, znaczy popiół z peletu drzewnego. Jedno, że nam odkwasza ziemię, a drugie dostarcza nam składników. Fosfor, potas, trochę magnezu. Mamy. Teraz pora dołożyć nam pokrzywę.
Pokrzywę. A po co ta pokrzywa?
Pokrzywa tak samo jest jako nawóz, a dodatkowo odstrasza trochę wszelkie nam niepotrzebne żyjątka i choroby grzybowe. A teraz Madzia się wzięła za pracę i ona sadzi.
No, nasze sadzonki bardzo wyrosły. Aż za bardzo.
Wielgaśne.
Obrywam te listki dolne.
O, i widzimy tutaj, że to, co było w doniczce, się schowało i jeszcze jakieś 10 cm mamy dodatkowego. Dodatkowo łodyga się schowa. Tutaj ten ostatni liść jeszcze będzie oderwany, żeby można właśnie po skosie.
Jeszcze można tak po skosie sadzić, żeby
Wtedy one jeszcze więcej będą w ziemi.
i puścić sobie z korzenie z łodygi.
Dodatkowe korzenie. Tutaj zapomniałem jeszcze dodać o tej pokrzywie. Pokrzywa jeszcze jest dużym źródłem azotu, którego w popiele nie mamy, ponieważ azot w przypadku spalania jest częścią lotną i nam się ulatnia do atmosfery. A teraz podwiązujemy pomidora. Robimy pierwsze sobie supełek raz.
I
Zostawiamy trochę przerwy, jak rozrośnie się łodyga, żeby później nie uszkodziła.
żeby nie uszkodzić też łodygi.
Tu dajemy na sztywno. Przeplatamy sobie sznurek między gałązkami. A przy okazji Madzia się uśmiechnie. I tutaj zakładamy sobie za rurkę.
Robimy sobie supełek, tak. Przekładamy. I teraz robimy sobie taką pętelkę.
Ja nie pamiętam, mężu.
Trzymaj, to ja to spróbuję. Mamy tutaj taki supełek. Widać dobrze? Dajemy sobie tak. Przekładamy tu. I dociągamy. Dociągamy, dociągamy. Dociskamy. I teraz tak. Widzimy, że mamy jeszcze luzu trochę w tym. I ta pętelka nam zrobiła coś takiego, że możemy sobie teraz suwać. Tak. Tak. Jeszcze trochę dociągniemy. O. I jest. Później jak nam się rozrośnie, możemy sobie właśnie tym regulować. Pokazujemy, objaśniamy jeszcze raz. Mamy sznurek przewieszony przez rurkę. Dajemy sobie zwykły supeł taki. Mamy. Teraz tu robimy sobie taką pętelkę, czyli tak. Przekładamy go tak. Dociągamy. O, i teraz sobie regulujemy już wysokość. A tu jeszcze jest takie rozwiązanie, że jak pociągniemy sobie ten sznurek tutaj za tą część, ciągnij, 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 jeszcze ciągnij. O, to nam się samo luzuje. Możemy jeszcze poprawić go bez konieczności cięcia. Tu jeszcze chciałem się pochwalić takim nabytkiem nowym, wężem. Bardzo fajny. Swoje co prawda kosztował, bo za 50 metrów było 250 zł, 3/4 rozmiar, ale bardzo fajnie trzyma, nie zagina się. Nie to co te takie zielone, plecione, zwykłe. Ten jest pięciowarstwowy, ale naprawdę warto takiego węża mieć. Końcówki też dość dobrze trzymają naszej polskiej firmy Celfasta. Zresztą wąż tak samo. A tu widzimy taką białą grudkę. To jest pozostałość po siarczanie magnezu, bo kupiłem sobie siarczan magnezu, myślałem, że to jest ten siedmiowodny do rozpuszczania, a to się okazało, że to jest zwykły do posypywania. Żeby już tego nie zwracać, no to postanowiłem, że się to użyję.
I cała szklarnia posadzona pomidorów. Tu jeszcze wolne miejsce zostało pod paprykę. Wszystkie podwiązane. I czekamy, jak będą rosnąć.